Każdy już chyba słyszał o genezie rezerwy federalnej, o tym, że jest to firma bardziej prywatna niż instytucja państwowa, o jej założycielach pochodzących z największych rodzin bankierskich. Tak o nich pisał w tysiąc dziewięćset jedenastym John Moody, założyciel legendarnej firmy audytorskiej Moody's. Siedmiu ludzi kontroluje wszystko. Wśród nich są J P Morgan, James Hill i George Baker, prezes First National Bank w Nowym Jorku. Należą oni do tak zwanej grupy Morgana. Pozostali czterej to John Rockefeller, William Rockefeller, James Stillman i Jacob Schiff z Kuhn Loeb, należący do tak zwanej grupy Standard Oil. Tworzą oni kapitałowe centrum Ameryki, sprawując kontrolę nad gospodarką. Nie każdy jednak słyszał historię B I S, czyli Banku Rozrachunków Międzynarodowych, który w hierarchii stoi nawet ponad rezerwą federalną i nazywany jest Bankiem Centralnym Banków Centralnych. Choć założony w Szwajcarii B I S jest pierwszą, najstarszą z założonych międzynarodowych organizacji bankowych, starszą od Banku Światowego czy Międzynarodowego Funduszu Walutowego, to bardzo zależy mu, żeby nie rzucać się w oczy. Może dlatego ta jedna z najpotężniejszych instytucji na świecie jest znana tak niewielu. Z wyjątkiem sierpnia i października, dziesięć razy w roku do szwajcarskiej Bazylei przybywają tajemniczy, elegancko ubrani ludzie. Przybywają z Londynu, Wall Street, Waszyngtonu, Rzymu czy Tokio, aby wziąć udział w najbardziej tajemniczej konferencji świata. Konferencji, o której mówi się mniej niż World Economic Forum i o której wiadomo mniej niż o obradach owianego złą sławą klubu Bilderberg. Kryteria przystąpienia do owego elitarnego klubu są bardzo wyśrubowane. Spełniają je tylko bankierzy centralni poszczególnych państw, mający kontrolę nad stopą odsetek, zasięgiem kredytu i emisją podażą waluty w swoich państwach. Zjawiają się tam członkowie zarządu Rezerwy Federalnej, Banku Anglii, Szwajcarskiego Banku Państwowego czy Japońskiego Banku Centralnego. B I S został stworzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, kiedy panujący na świecie wielki kryzys wchodził w najostrzejszą fazę. Podczas ostrej recesji i wielkich gospodarczych wstrząsów lat trzydziestych i czterdziestych dwudziestego wieku banki centralne stopniowo zdeponowały w B I S wszystkie swoje rezerwy złota. Warto wiedzieć, że bank ten rozlicza też wszystkie płatności z tytułu reparacji wojennych. Głównym pomysłodawcą B I S był potężny niemiecki finansista Hjalmar Schacht. To właśnie on w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku podczas tajnej konferencji w Nowym Jorku wraz z Benjaminem Strongiem, pierwszym prezesem Fed, który piastował to stanowisko blisko trzydzieści lat, oraz Sir Normanem, szefem Banku Anglii, planował krach giełdowy z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego Schacht sympatyzował z ideami nazistowskimi. Zaprojektowany przezeń B I S miał stworzyć platformę, dzięki której możliwe byłoby wykonanie trudnych do wyśledzenia tajnych transferów środków finansowych dla banków centralnych zainteresowanych państw. Co zaskakuje, ale faktycznie miało miejsce. Bankierzy ze Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii w trakcie drugiej wojny światowej udzielali przy pomocy B I S olbrzymich pożyczek Niemcom, tak aby Adolf Hitler mógł prowadzić przynoszącą bankierom gigantyczne zyski wojnę jak najdłużej. Wydaje się to nieprawdopodobne. Jak Ameryka czy Wielka Brytania, walcząca wtedy z nazistami na śmierć i życie, jednocześnie udzielała linii kredytowej Berlinowi. Pamiętajmy jednak, że pożyczki te nie pochodziły bezpośrednio od rządów U S A czy Wielkiej Brytanii, a od amerykańskich czy brytyjskich bankierów z Wall Street czy londyńskiego City. I że to na wojnie właśnie, w tym również tej obecnej, na Ukrainie, zachodni bankierzy, którzy nie reprezentują żadnych interesów narodowych, a jedynie swoje własne, zarabiają najwięcej, udzielając pożyczek obu walczącym stronom. Dzieje się tak już od czasów wojen napoleońskich, pruskich, amerykańskiej wojny secesyjnej. Wojna stanowi dla bankierów potrójny biznes, ponieważ wpierw walcząca strona musi zapożyczyć się na zbrojenia, następnie na samo kosztowne prowadzenie działań wojennych, które nierzadko trwa latami, a na końcu musi wziąć pożyczkę na odbudowę wojennych zniszczeń, odbudować mosty, szkoły, drogi czy wodociągi. Dlatego kompleks wojskowo-przemysłowy, który de facto rządzi Stanami Zjednoczonymi i przed którym ostrzegał prezydent Eisenhower w swoim słynnym orędziu telewizyjnym do Amerykanów, idzie zawsze ramię w ramię z bankierami finansującymi wszystkie wojenne przedsięwzięcia. Pożyczki te później spłacane są z podatków płaconych przez zwykłych ludzi, takich jak ty czy ja, i to z wysokimi odsetkami.
I come to you with a message of leave-taking and farewell. We have been compelled to create a permanent armaments industry of vast proportions. In the councils of government, we must guard against the acquisition of unwarranted influence, whether sought or unsought, by the military-industrial complex. Our military organization today bears little relation to that known of any of my predecessors in peacetime, or indeed by the fighting men of World War Two or Korea. The potential for the disastrous rise of misplaced power exists.
And will persist. We must never let the weight of this combination endanger our liberties or democratic processes.
Po wypowiedzeniu przez Niemcy wojny Stanom Zjednoczonym wielka część amerykańskich towarów i materiałów militarnych została przetransportowana z U S A pod neutralną flagą wpierw do Hiszpanii, a następnie do Niemiec. Większość towarzyszącym tym transportom rozliczeń dokonano w B I S. Mimo walki aliantów z nazistami na morzu, w powietrzu i na lądzie, w skład B I S, które spokojnie prowadziło swoje interesy, wchodzili przedstawiciele U S A, Thomas McKittrick, przedstawiciel nazistowskiego przemysłu Hermann Schmitz z największego chemicznego koncernu I G Farben, to właśnie w Auschwitz cztery Monowitz I G Farben miało jeden ze swoich zakładów produkcyjnych, wykorzystując w czasie wojny pracę więźniów obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. W skład zarządu B I S wchodził jeszcze niemiecki bankier baron von Kettler-Schroeder, Walter Funk oraz Emil Puhl z Reichsbanku. Dwaj ostatni osobiście wskazani i protegowani przez Adolfa Hitlera. Jaki zawsze był i wciąż jest cel działania B I S? Główną rolą przyświecającą funkcjonowaniu B I S jest pozbawienie rządów państw narodowych jakiejkolwiek roli w tworzeniu polityki walutowej. To nie rządy niepodległych państw wybieranych w demokratycznych wyborach mają decydować o finansowej przyszłości ludzi, a grupka bardzo bogatych krezusów. Przyjrzyjmy się najważniejszym tworzącym B I S bankom centralnym. Swiss National Bank, czyli bank centralny Szwajcarii decydujący o losie franka szwajcarskiego, jest bankiem prywatnym, pozbawionym jakiejkolwiek kontroli władz szwajcarskich. Bundesbank działa w zasadzie podobnie i w kwestiach tak ważnych jak zmiana stóp procentowych w Niemczech nie ogląda się na nikogo, samemu podejmując decyzje. Rezerwa Federalna, mimo iż w niektórych kwestiach jest ograniczana przez rząd Stanów Zjednoczonych, to w kwestiach takich jak polityka walutowa jest kompletnie niezależna od Białego Domu czy Kongresu. Bank Włoch teoretycznie podlega kontroli rządu, ale jego prezes nigdy nie konsultuje z nim swoich decyzji. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym rząd Włoch zagroził aresztem domowym prezesowi włoskiego banku centralnego Paolo Baffiemu. Pod naciskiem bankierów centralnych z całego świata władze Włoch jednak ustąpiły. Bank Japonii z kolei wykorzystał sytuację załamania się rynku nieruchomości w Japonii w latach osiemdziesiątych, całą winą obarczając Ministerstwo Finansów i tym samym uwalniając się spod kontroli rządu w Tokio. Mentor innego prezydenta niż tego, bo Billa Clintona, Carol Quigley, czyli jeden z najbardziej wybitnych historyków wykładający na Uniwersytecie w Georgetown, B I S opisał kiedyś tak. Siły kapitału finansowego mają dalekosiężny plan. Jego celem jest ustanowienie kontroli nad światem przez system finansowy, czyli Mechanizmu kontrolowanego przez mniejszość, zdolnego do dominacji nad systemami politycznymi i ekonomicznymi świata. System ten jest kontrolowany przez rodziny bankierów z banków centralnych za pomocą modelu feudalnego. Jego zadaniem jest wprowadzanie w życie tajnych decyzji podejmowanych na zebraniach tych rodzin. Rdzeniem tego systemu jest Bank Rozliczeń Międzynarodowych z siedzibą w szwajcarskiej Bazylei. Jest to prywatny bank, a kontrolujący go bank centralny również jest prywatną firmą. W sferze handlowej bank ten wspiera system wypłaty nagród dla współpracujących z nim polityków, by w ten sposób kontrolować poszczególne rządy. A co z tymi, którzy nie chcą się podporządkować? Co stanie się z bankami, które wypowiedzą posłuszeństwo Bankowi Rozliczeń Międzynarodowych? Ich los jest przesądzony. Kiedy jakiś bank odrzuca kierowniczą rolę B I S i nie chce wprowadzać na przykład ustaleń umowy z Bazylei trzy, skazuje się tym samym na ostracyzm. Inne banki przestają z nim współpracować, uniemożliwiając w ten sposób funkcjonowanie buntownika. Chce przetransferować pieniądze do innego banku? Żaden bank się na to nie zgodzi. Pragnie dokonać zbiórki środków kapitałowych przez odkup na rynku finansowym? Nie znajdzie partnera transakcyjnego, który ośmieliłby się udzielić mu pożyczki. Planuje umożliwić klientowi kredytu? Jego czeków nikt nie zaakceptuje. Jest to nic innego jak wyrzucenie nieposłusznych poza system finansowy i skazanie ich na klęskę. Dziękuję za uwagę. Gdyby ktoś miał wątpliwości, skąd pochodzą informacje, które dzisiaj przedstawiłem, to zachęcam do przejrzenia źródeł. Znajdziecie je w opisie tego filmu. Zachęcam również do subskrypcji i udostępniania tego odcinka bliskim. Warto wiedzieć, co się dzieje i warto być na bieżąco.